Dzień dobry, cześć, witam na kanale Portfel Ofensywny, gdzie realizujemy strategię D C A sto pięćdziesiąt złotych tygodniowo przez minimum tysiąc dni. Aktualnie jesteśmy w czterysta ósmym dniu, dzisiaj jest dwunastego luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ostatni tydzień, siedem dni temu, zamykaliśmy na wyniku minus dwa tysiące czterdzieści pięć złotych, czyli minus siedemnaście procent wartości wszystkich wpłat od początku. A dziś przejdziemy przez aktualizację wartości portfela i zobaczymy, co przyniósł ostatni tydzień. Nim przejdziemy do aktualizacji, informuję, że nie są to porady inwestycyjne, jest to tylko moja subiektywna ocena, prezentacja narzędzia i całość ma charakter informacyjno-edukacyjny. Popatrzmy na wykres chciwości i strachu. Na tą chwilę jest to wartość pięćdziesiąt, spadek z pięćdziesięciu ośmiu na pięćdziesiąt w ostatnim tygodniu. Jeżeli popatrzymy na ostatnie trzy miesiące, widzimy, że od połowy stycznia cały czas utrzymuje się podwyższony wskaźnik chciwości na poziomie pięćdziesiąt do sześćdziesiąt i w tym zakresie póki co się utrzymujemy. Jak widzimy, ostatnie siedem dni Bitcoin zamyka na minus cztery procent, ale to narzędzie i ten kanał mówi o inwestycjach, więc patrzymy tu w dalszy horyzont. Więc jak widzimy, ostatni miesiąc, trzydzieści dni zamykały się na poziomie plus trzynaście przecinek siedem procent. Cały rok w Bitcoinie jest na poziomie plus trzydzieści dwa procent. Porównując do A T H, czyli maksymalnej wyceny tego aktywa, jesteśmy poniżej pięćdziesięciu procent, zarówno w Bitcoinie, w Etherze jest to około trzydzieści procent. Przechodzimy teraz do naszego narzędzia. Tak jak rozmawialiśmy, podstawą inwestycji jest to psychologia. Pamiętajmy, że to, czy stracimy, czy zarobimy, w większości zależy od nas. Jeżeli nie utopiliśmy się w jakimś dziwnym projekcie, tak zwanym shitcoinie, to jeżeli odczekamy odpowiedni czas, sama cena, wycena aktywu będzie wyższa niż w momencie wejścia. W strategiach trzech portfeli my rozmawiamy cały czas o portfelu ofensywnym. Jak widzimy, przez ostatnie cztery tygodnie portfel urósł o dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt siedem złotych. Ostatni tydzień przyniósł czterysta sześćdziesiąt cztery złote. Aktualizuję datę, dzisiaj jest dwunastego luty i zaraz odpowiemy sobie na pytanie, jaka jest wartość naszych kryptowalut. Przechodzę do zakładki portfel ofensywny.
Na tą chwilę widzimy, że po ostatnich zakupach, o których pisałem tydzień temu, wartości modelowe i faktyczne portfela są zbliżone. Zerowa w portfelu, nie mam tego aktywa. E, złotówki sto pięćdziesiąt złotych, e, jakie są przewidziane na D C A w tym tygodniu. I przechodzimy do aktualizacji Bitcoina. Na start Bitcoin, e, aktualna cena Bitcoina to dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt pięć dolarów. Aktualna wycena E T H Ethereum to tysiąc pięćset trzydzieści dziewięć dolarów. Aktualna wycena B N B, który znajduje się cały czas na czwartym miejscu CoinMarketCapu, to trzysta dziewiętnaście dolarów. Sprawdzimy sobie jeszcze przelicznik złotówek do dolara. Na tą chwilę jest to zero dwadzieścia dwa. W porządku, aktualizujemy teraz pozostałe altcoiny. Na start, e, Ripple X R P. Pozycja szósta w rankingu. Aktualna wycena to trzydzieści osiem centów. Następnie Cardano A D A na pozycji ósmej bez zmian. E, wycena Cardano zero trzydzieści siedem dolara. E, Dogecoin na pozycji dziewiątej, wycena osiem centów. Na tą chwilę Polygon Matic jest na pozycji dziesiątej, e, wycena jeden dwadzieścia siedem dolara. Kolejna jest Solana, jedenasta pozycja bez zmian, dwadzieścia dwa dolary i szesnaście centów, więc niewielki spadek. Aktualizujemy datę, idziemy dalej. Polkadot. Polkadot na pozycji dwunastej bez zmian. E, wycena sześć dolarów trzydzieści pięć centów. AVAX, Avalanche, kolejna pozycja szesnasta, więc tutaj mamy spadek. Wycena AVAX sto osiemnaście trzydzieści pięć. Aktualizujemy datę. Atom. Atom Cosmos, y, dziewiętnasta pozycja, wycena trzynaście dolarów osiemdziesiąt dziewięć centów. Aktualizujemy datę. E, dalej protokół N I R spada z trzydziestej pierwszej na trzydziestą trzecią.
Wycena dwa dolary trzydzieści trzy centy. Fantom trzydziesta dziewiąta pozycja ostatnim razem. Na tą chwilę Fantom jest na pozycji czterdziestej pierwszej. Wycena czterdzieści siedem centów. Aktualizujemy datę. Kolejna Mana Decentraland, który jest na pozycji czterdziestej drugiej. Mana na tą chwilę wyceniana jest na sześćdziesiąt osiem centów. Aktualizujemy datę. E, Sandbox czterdziesta ósma, więc również spadek. E, Jeżeli chodzi o wycenę Sandbox, to są siedemdziesiąt trzy centy. Aktualizujemy datę. A X S, Axie Infinity, pozycja pięćdziesiąta, pozycja pięćdziesiąta oraz wycena dziesięć dolarów dwadzieścia siedem centów. Aktualizujemy datę. Zostało nam jeszcze kilka pozycji na liście. Dokładnie pozycji mamy jeszcze dwanaście, czyli z pięćdziesiąta czwarta pozycja, pięćdziesiąta czwarta pozycja, wycena trzynaście centów. Aktualizujemy datę. G R T, Grafit. I tutaj mieliśmy duże wzrosty w ostatnim tygodniu. Grafit na tą chwilę jest na pozycji czterdziestej CoinMarketCapu. E, przed tygodniem wyceniany na dziesięć centów. Na tą chwilę Grafit jest wyceniany na szesnaście centów. E, możemy teraz przetasować ranking jeszcze raz, żeby ułożyć w odpowiedniej kolejności. W porządku. C R V. C R V jest na pozycji sześćdziesiątej piątej. sześćdziesiąta piąta pozycja. Wycena C R V na tą chwilę to jest dziewięćdziesiąt sześć centów. Aktualizujemy datę. E, Fraxshare. Fraxshare sześćdziesiąta pierwsza pozycja. E, wycena dziesięć dolarów siedemdziesiąt dwa centy. Wrapped jest na pozycji dziewięćdziesiątej siódmej. Cena to trzy dolary siedemdziesiąt dziewięć centów. Convex Finance pozycja dziewięćdziesiąta pierwsza. Wycena pięć dolarów siedemdziesiąt sześć centów. Compound na pozycji sto piątej. Wycena pięćdziesiąt dolarów i dziewiętnaście centów. Aktualizujemy datę. E, Balancer pozycja sto dziewiętnasta. Wycena to sześć dolarów czterdzieści pięć centów. Aktualizujemy datę. Yearn Finance, e, sto trzydziesta szósta.
sto trzydziesta szósta pozycja, wycena siedem tysięcy sto osiemdziesiąt dolarów i dwadzieścia siedem centów. Aktualizujemy datę, ostatnie trzy, e, więc tak, Alchemix, e, czterysta dziewięćdziesiąta pozycja, wycena Alchemixa dwadzieścia dolarów i pięćdziesiąt sześć centów. Aktualizujemy Mirror protokół siedemset trzydzieści siedem, wycena szesnaście centów. I ostatnia pozycja do aktualizacji, nasza rodzima, nazwę to Kanga, e, polski token osiem cztery zero pięć, pozycja na liście, wycena dwa dolary osiemdziesiąt cztery centy, czyli dziewięć i pół procent wzrostu. Jeżeli chodzi o nasz portfel po aktualizacji cały, B T C idealnie czterdzieści procent, tak jak to jest w portfelu modelowym. E T H minus jeden procent, więc powinienem dokupić za dziewięćdziesiąt złotych E T H. Następnie altcoiny po ostatnich wzrostach są powyżej portfela modelowego, więc tutaj nie będę nic dokupował w altcoinach. E, skupię się na zakupie E T H i przebalansowaniu altcoinów. Na tą chwilę przekopiujemy wartość portfela, która wynosi dziewięć tysięcy siedemset siedemnaście. Wklejamy ją do naszego trendu. W tym tygodniu nie było wpłat. Kolejna będzie realizowana przed kolejnym nagraniem. Także jak widzimy, mimo spadku o cztery procent Bitcoina, cały portfel zachował się w miarę stabilnie. Mamy minus dziewiętnaście procent, czyli minus dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt dwa. Tydzień do tygodnia, e, straciliśmy dwieście trzydzieści siedem złotych, ale tak jak mówiłem, gramy tutaj długoterminowo. Mija czterysetny dzień, jesteśmy blisko połowy naszego eksperymentu. Wracając do wycen na CoinMarketCap, pamiętajmy o tym, że wszystkie aktywa są dużo, dużo poniżej A T H. E, nie zostały, nie wypadły one poza pierwszą setkę. To oznacza, że to są dobre projekty i na pewno te wzrosty powrócą. Popatrzcie sobie na szerszy horyzont. Mówię tutaj o trzydziestodniowym albo rocznym. Wszystkie te aktywa są na dużych wzrostach rzędu trzydzieści, trzydzieści, piętnaście czy pięćdziesiąt procent. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć.